E, witam, dzisiaj mamy case'a czterdzieści dwa trzydzieści, wersja X L. E, produkowane na Europę, te takie zwane Europejczyki. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj został do mnie przyciągnięty ten ciągnik, bo się nie dało jechać im. Na klient miał dwanaście kilometrów im przyjechać. Żeby dużo oleju nie zmarnowano, zleciłem, żeby go przyciągnąć. Jak najszybciej się da. A tu taki jest problem, pęk przewód, pęk. Zmasakrowało go, kurde, po prostu, nie wiem, zaczepił, bo luźna była ta podstawa od kabiny. Kabina się przesunęła, wam pokażę, jak wygląda przewód. Tak o wygląda. Jest zmiażdżony. I to jest przewód od lewej strony hamulca. I też on zasila zawór yy, od przyczepy. Steruje ta strona. Yy, a, a, czemu nie, a czemu nie mogli kierować yy, go normalnie przyjechać? Bo jest taki problem. Yy, tu jak zbiorniczek wyrównawczy jest od hamulców. Nie wiem, czy go teraz wam pokażę. Yy, nie. No tam o widać trochę już. Jest napełniany ze skrzyni. Tam ma tą miarkę, że cały czas jest napełniany, na, na, nadmiar ucieka. No jak, na, jak jest ten, niestety słabe pompki, przepływa i przez ten przewód goniło cały czas. I zobaczcie, yy, tu co pochodził trochę, nie wiem, może z yy, dwie minuty, trzy, ciężko jest powiedzieć. Tu trochę widać na dnie brud jest, ale to nie jest ciągnik, ale tyle było oleju. Yy, kurde, naleciało. Tak samo widzicie, o, tu chciałem podstawić wiadro, bo masakra była. Kapało z niego, cała tu rama. Yy, I co było trzeba zrobić? Yy, najszybciej, żeby to fajnie poszło, ta robota sprawnie, yy, to zdjęliśmy tę gumę, ten gumoleon, bo teraz już zrobiony jest. Pokazuję wam już po, po, po robocie. Czekajcie, może tu z tej strony przyjdziemy. Przyjdziemy z tej strony. Tu był zdjęty gumoleon. Ten. To już to użytkownik, to użytkownik tego traktora ma taki traktor, no, który ma taki traktor, to wie, o co chodzi. To jest to okienko. To może w miarę się dostać te, do tego przewodu, bo może było się dostać w miarę. Po prostu zrobiliśmy najtańszym kosztem, ale i też bardzo dobry, dobra sprawa, bo nie było trzeba tu demontować tam całego przewodu, bo te przewody tutaj aż idą. Tu jest on zakręcony na dziewięćdziesiąt. Jeszcze tam idzie do tego zaworu, tam jest trójnik i zawór zasila do przyczepy i do, wiadomo, do koła, do hamulca. Do tarczy, zaraz wam pokażę tam. No i było to wymienione.
To było sporo było roboty. A tak zrobiliśmy. Tu rozkręciliśmy, wybraliśmy. Się, się skróciło ten przewód w tym, co jest mniejszy. Się zakuło końcówkę, bo jest styl Jax te przyłącze, jakby przycelowych U N F, U N F. I tu zrobiliśmy o tak o, może być lepiej widać teraz. O, jest dany przewód elastyczny, szóstka pozakowane, tam zrobiliśmy, jak widać, nie ma dobrej, o, łapie. O, i tam zrobiliśmy o złączkę, widzicie, teraz dobrze widać. Zrobiłem złączkę i daliśmy tutaj. A przytarło, nie wiem, ścisnęło ten przewód, bo źle te przewody bo przykładane były. I tam go ścisnęło między silnikiem. Ostrośnie chcę złapać. No, łap. Hmm. Nie wiem, złapię. I tam właśnie silnik, tam śruba wystaje, łeb śruby i o ten łeb śruby właśnie zmasakrował ten przewód, tak zgięło go. I klient, nie było, długo nie było hamulców. Ale teraz tak, to jeszcze temat ogarnięty. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą, jeszcze dzisiaj ma klient przyjechać, odebrać ten ciągnik. Ale też od razu przy okazji były części wcześniej zamówione. Eee, to zrobiliśmy. Eee, tylnie podnośniki, te, przepraszam, tylnie podnośniki, si, si, e, siłowniki od podnośnika, e, bo pod dużym ciężarem, bo klient wozi balast. Jak był balast, to bardzo mocno, jak podniósł, jak nadjeździł po dziurach, to tak puszczał siłownik, i po prostu ciurem tu zaczęło procięcie lecieć z tego, z tego siłownika. Ten, ten trochę mniej, ale teraz zrobiliśmy tak, to wstawiliśmy, ale dodatkowo jeszcze zamontowaliśmy, ja to mówię trąby na to, harmonijki. Niektórzy mówią trąby, harmonijki, kto jak mówi. I teraz tak, się nie dostanie pył, piasek, jakiś kurz, takie większe elementy, bo w tych właśnie wada jest, że wpada po prostu i przyciera i niszczy uszczelniacze. I tu ja mówię, by wstały, bo to są bardzo drogie uszczelniacze. Bo około komplet to dziś około osiemset złotych na dwa te siłowniki kosztuje. E, to właśnie idzie, tylko rok czasu wytrzyma, jest zniszczone. O, już bateria pada ten. No i zrobiliśmy, jest teraz w porządeczku, teraz zobaczcie, jak brudny jest. <laughs> Też klient będzie musiał go umyć, ale do, do, dobrze daje po błocie. Takie warunki, błoto się nisko, cały silnik użygany w błocie. No i takie widzicie, o, sprawy. Dobra, tyle co chciałem wam pokazać. Dobra, dzięki. Na razie.